Witam Was wszystkich serdecznie. Już w najbliższy czwartek o godzinie 18:45 Jagiellonia Białystok zmierzy się z serbskim TSC Backa Topola w ramach fazy play-off rozgrywek Ligi Konferencji Europy. Mistrz Polski wraca do europejskiego grania. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie wiele informacji na temat najbliższego rywala Jagiellonii Białystok, no i też szans drużyny trenera Siemieńca w tym starciu. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was o łapkę w górę. Jeśli ją zostawicie, no to więcej osób obejrzy ten materiał. Dzięki temu naprawdę bardzo mi pomożecie. Więcej osób też pozna najbliższego rywala Jagiellonii Białystok. No i zachęcam też do subskrypcji, gdyż zbliżamy się do 5000, także zachęcam do dołączenia do tej społeczności. A teraz przejdźmy już do najbliższego rywala Jagiellonii Białystok. TSC Backa Topola to klub mniejszości węgierskiej w Serbii. Gra na co dzień oczywiście w serbskich rozgrywkach. W poprzednim sezonie zajął trzecie miejsce w tabeli, natomiast dopiero w ostatnich latach zaczął pokazywać się na arenie międzynarodowej. W poprzednim sezonie w Lidze Europy, no a w tym w Lidze Konferencji Europy. Na samym początku fazy ligowej TSC nie radziło sobie najlepiej. Porażka 1-0 w Kazachstanie z Astaną, później też porażka z Legią Warszawa 3-0 na własnym boisku. Trzeba przyznać, że to był świetny mecz drużyny trenera Gonzalo Feio, natomiast TSC szybko zrehabilitowało się za ten słaby start. Zwycięstwo aż 4-1 ze szwajcarskim Lugano na własnym stadionie, później też wyprawa do Szwajcarii na mecz St. Gallen, tam remis 2-2, natomiast później też porażka w Belgii 3-0 z Gent i w ostatniej kolejce fazy ligowej TSC musiało walczyć o życie z ormiańskim Noah, no i oto życie zawalczyło, to życie wywalczyło w dalszej fazie Ligi Konferencji Europy zwycięstwo 4-3 w bardzo kuriozalnych, można rzec, okolicznościach, gdyż TSC w ostatnim kwadransie strzeliło 3 bramki i rzutem na taśmę awansowało do kolejnej fazy Ligi Konferencji Europy, zajmując 24. miejsce w ligowej tabeli tych rozgrywek, ostatnie, które dało awans. A jak TSC radzi sobie w rozgrywkach ligowych? No w tym sezonie nie najlepiej, gdy spojrzymy sobie na tabelę, no to jest gorzej niż w poprzednim sezonie. W poprzedniej kampanii było miejsce trzecie, teraz jest dziewiąte, no i aż 8 punktów straty do podium. No i też trzeba przyznać, że forma w tym roku nie imponuje, gdyż TSC rozegrało dwa spotkania, no i są to dwie porażki z Crveną Zvezda 2-1 i też Mladostem 4-1. Co prawda rywale dosyć mocni, no ale mimo wszystko były to porażki. Obecną sytuację najbliższego rywala Jagiellonii Białystok już mniej więcej poznaliście, więc przejdźmy do tego, w jaki sposób gra ta drużyna. Zacznijmy od formacji. TSC zawsze gra czwórką z tyłu, no i zwykle jest to ustawienie 4-3-3 bądź też 4-1-4-1. TSC to zespół, który dobrze spisuje się w ofensywie, kreuje sporo sytuacji. Ich współczynnik expected goals w tym sezonie wynosi już 39,8, co jest drugim najwyższym wynikiem w lidze serbskiej, natomiast TSC ma problemy ze skutecznością.
Z tego współczynnika, z tych sytuacji strzelił tylko 34 bramki, także ma pewne problemy z wykończeniem serbski zespół. Dla porównania Jagiellonia Białystok kreuje trochę mniej, no bo ich współczynnik expected goals wynosi 33,5 w tym sezonie, natomiast drużyna z Białegostoku jest nieco bardziej skuteczna, gdyż strzeliła 38 bramek. Najbliższy rywal Jagi też często uderza na bramkę, średnio 13,2 razy na 90 minut, co jest drugim wynikiem w tym sezonie Ligi Serbskiej. No i warto podkreślić też to, że strzela sporo spoza pola karnego. W tym sezonie TSC oddało 154 takie uderzenia w rozgrywkach ligowych, co jest najwyższym wynikiem. No a dla porównania Jagiellonia Białystok takich strzałów oddała tylko 87, no a generalnie strzela też nieco rzadziej, no bo średnio 11,1 razy na 90 minut. TSC to drużyna, która lubi dominować na boisku, lubi być przy piłce. W tym sezonie ich średnie posiadanie piłki wynosi aż 62%, co jest drugim wynikiem w lidze serbskiej. Dla porównania Jagiellonia Białystok ma średnie posiadanie piłki na poziomie 54%. Dzięki temu, że serbski zespół często utrzymuje się przy piłce, no to też sporo podaje, średnio wymienia aż 435 podań na 90 minut, co jest drugim wynikiem w lidze, z celnością 83,7%, co jest trzecim wynikiem w lidze serbskiej. Notuje przy tym sporo podań kluczowych, no bo średnio 3,4 na 90 minut, drugi wynik w lidze, sporo podań progresywnych, no bo aż 75 średnio na 90 minut, też drugi wynik w rozgrywkach ligowych, no i 10 takich niekonwencjonalnych zagrań w pole karne, które nie są dośrodkowaniami, też drugi wynik w lidze. TSC jednak nie przepada za grą długim podaniem, średnio notuje tylko 40 takich zagrań na 90 minut, co jest drugim najniższym wynikiem w lidze serbskiej. Dla porównania Jagiellonia Białystok długie piłki zagrywa nawet nieco rzadziej, no bo średnio 39 razy na 90 minut. Backa Topola też wyróżnia się w pressingu, ich PPDA, a więc podania, które wymienia przeciwnik do akcji defensywnej danej drużyny, wynosi 6,1, co jest drugim najniższym wynikiem w lidze serbskiej, więc ten pressing funkcjonuje bardzo dobrze. Dla porównania Jagiellonia Białystok presuje nieco mniej intensywniej, gdyż ich PPDA wynosi 10,3. TSC ma jednak spore problemy w defensywie, dopuszcza rywali do bardzo klarownych sytuacji. Ich współczynnik expected goals against na strzał wynosi aż 0,15, co jest najwyższym wynikiem w lidze serbskiej. Dla porównania ten współczynnik w przypadku Jagiellonii Białystok wynosi 0,13. Warto też dodać, że najbliższy rywal Jagi wygrywa mało pojedynków w defensywie, zaledwie 58,3% w tym sezonie Ligi Serbskiej, co jest drugim najniższym wynikiem w rozgrywkach ligowych. Dla porównania Jagiellonia wygrywa nieco więcej pojedynków w obronie w tym sezonie Ekstraklasy, no bo 60,3%. I w kontekście mankamentów TSC warto też dodać, że Jagiellonia raczej nie powinna spodziewać się zagrożenia w powietrzu. Ten zespół strzelił tylko 2 gole głową w tym sezonie, co jest najniższym wynikiem w lidze serbskiej. Także myślę, że dzięki tym liczbom już mniej więcej wiecie, czego możecie spodziewać się po serbskiej drużynie. No a teraz przejdźmy do transferów, no bo zimą oczywiście miało miejsce okno Transferowe, wzmacniały się kluby z Polski, no i też oczywiście z Serbii. Baczką Topolę zasilili zimą Miloš Degenek, a więc 30-letni stoper pochodzący z Australii, 45-krotny reprezentant tego kraju, były zawodnik m.in. Stuttgartu, Yokohamy, Al-Hilal, Columbus, no a ostatnio Crveny Zvezda, no i też Dragoljub Savic, a więc 23-letni skrzydłowy pochodzący z Serbii, były piłkarz m.in. Rapidu Wiedeń, ostatnio reprezentujący łotewski RFS. W poprzednim sezonie rozegrał 21 spotkań, strzelił dwie bramki i zaliczył dwie asysty w lidze łotewskiej. Natomiast kilku piłkarzy zimą też TSC opuściło, m.in. Aleksandar Ćirković, a więc 23-letni skrzydłowy, który w tym sezonie rozegrał 27 spotkań, strzelił 4 bramki, zaliczył 5 asyst, był bardzo ważną postacią Baczkiej Topoli, przeszedł do Ferencvaroszu za 2 miliony euro, no i odszedł też z TSC Ifet Dżakowac, a więc 27-letni środkowy pomocnik pochodzący z Bośni i Hercegowiny, który w tym sezonie rozegrał 23 mecze, strzelił aż 8 bramek, zaliczył aż 8 asyst, był najlepszym strzelcem i asystentem TSC w rozgrywkach ligowych. Trafił do Rosji za milion euro. No a dodatkowo TSC opuścili jeszcze Kuwelić, Bagnak, Gordik i Vlalukin, którzy byli nieco mniej znaczącymi postaciami, natomiast trzeba podkreślić, że TSC znacznie się zimą osłabiło. Niemniej jednak kilku ciekawych piłkarzy w TSC zostało, między innymi Michajlo Baniac, a więc 25-letni pomocnik pochodzący z Serbii, który w tym sezonie rozegrał 27 meczów, strzelił dwie bramki, zaliczył 4 asysty, zagrywa dużo podań w pole karne, pod tym względem jest czwartym najlepszym piłkarzem w lidze serbskiej, sporo też strzela, sporo drybluje, myślę, że Jagiellonia powinna na niego uważać. Jedną z gwiazd Baczkiej Topoli jest również Miloš Pantović, a więc 22-letni skrzydłowy, też pochodzący z Serbii, który w tym sezonie rozegrał 27 meczów, strzelił aż 10 bramek, zaliczył 3 asysty, no i warto też dodać, że 5 z tych 10 bramek strzelił w rozgrywkach Ligi Konferencji Europy. Jest to piłkarz skuteczny, niebezpieczny w polu karnym, natomiast jego występ stoi pod znakiem zapytania, gdyż w dwóch ostatnich meczach nie zagrał ze względu na wirusa. I myślę, że w kontekście tego meczu warto też zwrócić uwagę na Prestige Mbunu, a więc 24-letniego skrzydłowego pochodzącego z Kongo, 25-krotnego reprezentanta tego kraju, który w tym sezonie rozegrał 20 meczów, strzelił 5 bramek, zaliczył asystę. Jest to piłkarz, który bardzo często wchodzi w pojedynki 1 na 1, bardzo często drybluje i dobrze też odnajduje się w polu karnym przeciwnika. Natomiast warto też się zastanowić, jaki poziom w ogóle reprezentuje Liga Serbska, jakie przełożenie będą miały te dane, które przed chwilką Wam przedstawiłem. No i jak pokazuje ranking Opta, Ekstraklasa to rozgrywki zdecydowanie lepsze od Ligi Serbskiej. Gdy popatrzymy sobie na ten ranking, no to oczywiście wybija się na tle innych drużyn Crvena Zvezda, natomiast oprócz jej i Partizana według tego rankingu żaden z tych zespołów nie jest na poziomie ekstraklasy. Gdyby tak przybliżyć TSC do jakiegoś z polskich klubów, no to jest on najbardziej zbliżony do Ruchu Chorzów grającego na co dzień w rozgrywkach pierwszej ligi, także poziom jest zdecydowanie lepszy w Polsce, przynajmniej według tego rankingu. Natomiast Jagiellonia TSC absolutnie lekceważyć nie może, gdyż też ma swoje problemy na samym początku tej rundy wiosennej. Oczywiście ten mecz z Radomiakiem był wybitny w ofensywie, Jagiellonia stwarzała sobie sporo sytuacji, no i też je wykorzystywała, natomiast w defensywie idealnie nie było. Co prawda Jaga zachowała czyste konto, natomiast dopuściła Radomiaka do sporej ilości sytuacji. Ten współczynnik expected goals against wyniósł w przypadku Jagiellonii w tym spotkaniu 1,5, więc Radomiak też stworzył sobie sporo sytuacji, natomiast też był nieskuteczny. No a w tym meczu ze Stalą Mielec też Jagiellonia nie zagrała idealnie, to spotkanie przegrała, w ofensywie już aż tak dużo nie kreowała, no a w defensywie też dopuszczała Stal do sporej ilości sytuacji, ten współczynnik wyniósł aż 2,6, co jest naprawdę wysokim wynikiem, jak na drużynę, która przecież pretenduje do Mistrzostwa Polski w tym sezonie. Także Jagiellonia musi poprawić grę w defensywie na to spotkanie z Serbami. Nie mógł podobać się w tym meczu ze Stalą Mielec Stojinowicz, też swoje problemy miał Saczek, który przecież w tym meczu też nie wystąpi ze względu na pauzę za kartki, także też swoje problemy ma Jagiellonia. Zobaczymy, jak rozwiąże je trener Siemieniec. Pamiętajmy, że TSC kreuje sporo sytuacji, także ta defensywa Jagiellonii musi być w tym meczu szczelna. Albo po prostu strzelić więcej bramek od przeciwnika, no bo Jagiellonia sporo kreuje, sporo sytuacji tworzy, no a TSC ma spore problemy w defensywie, dopuszcza rywali do sporej ilości takich klarownych okazji, także możemy być świadkami bardzo ofensywnego widowiska. Choć myślę, że to nawet TSC może być nieco częściej przy piłce, lubi posiadać futbolówkę serbski zespół, no a Jagiellonia zaatakuje nieco bardziej z kontrataku, takimi szybkimi fazami przejściowymi z defensywy do ofensywy, czym imponowała w meczu z TSC Legia Warszawa, między innymi dzięki temu to spotkanie wygrała, także być może, kto wie, trener Siemieniec zainspiruje się troszeczkę trenerem Gonzalo Feio, no bo on zna sposób na TSC i to spotkanie wygrał. Gdybym tak procentowo miał ocenić szansę Jagiellonii Białystok tylko w tym spotkaniu czwartkowym, no to myślę, że byłoby to 60-40 dla mistrzów Polski. Myślę, że Jagiellonia jest faworytem tego spotkania mimo swoich drobnych problemów na samym początku tej rundy wiosennej. Myślę, że nieco większe problemy ma TSC, które sprzedało swoich dwóch, no praktycznie najważniejszych piłkarzy, którzy odeszli za granicę. Także ma spore straty serbski zespół. Jagiellonia aż takich strat nie ma, nie ma aż takich roszad w drużynie mistrzów Polski. No i też ta forma na samym początku tej rundy wiosennej jest jednak nieco lepsza w przypadku Jagiellonii Białystok, także myślę, że to jest faworyt tego starcia. Typuję 2-1. Dajcie oczywiście znać się w komentarzach, jaki wynik wy typujecie, jakie szanse wy dajecie Jagiellonii Białystok w tym starciu i co sądzicie na temat Baczki i Topoli. Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do subskrypcji tego kanału. Za wszystkie łapki i subskrypcje z góry dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia. Miłego meczu w czwartek życzę. Myślę, że będzie to fajne widowisko. Do zobaczenia. Cześć.